Szanowni Państwo, drodzy pacjenci i przyjaciele Extra-dentu, witam Państwa serdecznie w tę piękną niedzielę, mroźną dosyć dzisiaj. Nasi futrzaści przyjaciele też korzystają ze spaceru, no i my też dla zdrowia. No i nagle, biorąc głębszy haust zimnego powietrza, poczułem nadwrażliwość moich zębów.
A skąd ona się bierze, panie doktorze? Skąd się bierze nadwrażliwość zębów?
Wiele przyczyn może być nadwrażliwości zębów. Mówimy tu o nadwrażliwości, takim nadprzewodnictwie, <laughs> powiedziałbym, nerwowym, które rodzi się zazwyczaj w kilku okolicach. Najczęstszą okolicą zęba, która jakby powoduje tą nadwrażliwość, jest tak zwana okolica przyszyjkowa. Tak zwane ubytki klinowe, czyli przyszyjkowe, to są te miejsca blisko dziąseł, gdzie szkliwo w naturalny sposób jest najcieńsze lub też w wyniku nieprawidłowego szczotkowania, zbyt twardą szczoteczką, złą techniką szczotkowania, zbyt dużym dociskaniem szczoteczki, uszkadzamy tę cieniutką warstwę szkliwa, czyli tego naturalnego izolatora i odsłaniamy zębinę lub też cement korzeniowy. Następuje recesja dziąseł jeszcze przy okazji najczęściej i mamy odsłoniętą tę bardzo wrażliwą strefę, która powoduje silny, intensywny, taki powiedziałbym elektryczny wręcz ból przy wciąganiu powietrza, przy kwaśnych, zimnych, słodkich, gorących napojach, pokarmach itd., itd. Czyli jedną z przyczyn będą ubytki klinowe. Drugą będą tak zwana abrazja i atrycja, czyli czysto fizyczne już działanie poprzez ścieranie zębów. Po prostu one się ścierają, czy to w wyniku nieprawidłowego zgryzu, czy w wyniku niedopasowanych uzupełnień protetycznych, czy zbyt dużego napięcia mięśniowego z kolei. Krótko rzecz biorąc, żuchwa trze zęby żuchwy, trą o zęby szczęki w taki sposób, że się ścierają i wówczas powstają albo naturalne właśnie, znaczy patologiczne przetarcia powierzchni na powierzchniach siecznych i żujących, lub też taki ciekawy mechanizm właśnie ścieńczenie i odpryskiwanie płytki, czy raczej powiedziałbym warstwy szkliwnej w okolicach przyszyjkowych i to też właśnie powoduje tą nadwrażliwość. Krótko rzecz biorąc, odsłonięta zębina równa się nadwrażliwość.
Mój Boże, gdybym to wiedziała, nie jadłabym śniegu jako dziecko.
Ale jako dziecko zapewne miałaś jeszcze stosunkowo grubą warstwę, chociaż zęby mleczne z kolei to mają tak zwane linie Retziusa, możliwa też jest nadwrażliwość, a dzieci dosyć często, kiedy ten układ jeszcze mięśniowo-nerwowy, czy układ bardziej nerwowy się rozwija, to rzeczywiście dosyć często zgrzytają zębami. No ale pójdźmy dalej. Wybielanie zębów dzisiaj jest coraz bardziej popularne i w naturalny sposób po wybielaniu właściwie możemy się 99,9% tu w przypadku spodziewać nadwrażliwości zębów.
Otóż to.
No ona jest, ustępuje, mija, chociaż ten okres jej trwania może być różny. Od kilku godzin do kilkunastu dni nawet.
No więc powiedzmy, jak zapobiegać, jak leczyć nadwrażliwość, jeżeli w ogóle się da?
Skutecznie to zrobić?
No najczęściej zalecamy preparaty argininy, preparaty CPP, preparaty z cytrynianem fosforu, z czym? Z hydroksyapatytem, z aminofluorkami, czyli te substancje, które w sposób aktywny, chemiczny łączą się, wchodzą w interakcję z hydroksyapatytami, z kolei zawartymi, znajdującymi się w zębie, zatykają jak malutko mikro koreczki, kanaliki zębinowe, w których znajdują się włókienka nerwowe, tak zwane włókna Thomsa, które są z kolei odpowiedzialne za przewodnictwo nerwowe tych właśnie impulsów i informacji do mózgu, że jest nadwrażliwość. Czyli preparaty różnego rodzaju, czy to płukanki, czy żele, czy pasty, które służą do znoszenia tej nadwrażliwości. No oczywiście, jeśli są ubytki próchnicowe, no, bo nie wymieniłem, ale w początkowej fazie próchnicy też często spotyka się nadwrażliwość, lub ubytki klinowe niepróchnicowego pochodzenia, no to ich plombowanie, czyli zakładanie wypełnień. No w przypadku oczywiście tej abrazji, atrycji, zgrzytania, bruksizmu i tak dalej, no to wykonywanie specjalnych szyn relaksacyjnych, które mają rozluźnić i powodować, że przynajmniej w nocną porą nie będziemy zgrzytać. No czyli to działanie może być wielokierunkowe, uzależnione od postawionej diagnozy. Także trudno powiedzieć, że jest jedno rozwiązanie, ale no, tych rozwiązań będzie wiele w zależności od indywidualnych.
Dopasowanych do pacjenta.
Tak jak zawsze to w medycynie to bywa.
Dobrze.
Także
Świetnie, panie doktorze. Czy jeszcze coś możemy dodać na ten temat, co nas ustrzeże na przykład przed nadwrażliwością?
no na pewno chciałbym powiedzieć, że napoje gazowane, wysoko słodzone, bezpośrednie mycie zębów po spożyciu zwłaszcza słodkich pokarmów oraz zbyt no, silna, intensywna, powiedziałbym radykalna technika szczotkowania, zwłaszcza twardą szczotką, szczotką elektryczną, obrotową czy soniczną, no to są te główne czynniki, które powinniśmy
Wyeliminować.
wyeliminować lub też to w sposób rozsądny robić. Więc jeśli pijemy napój gazowany, to nie myjmy od razu po tym zębów. Jeśli woda sodowa będzie gazowana, ale nie będzie słodzona. No tutaj można by różne rzeczy kombinować, ale omijajmy raczej to, to mamy szansę wtedy być zdrowsi nie tylko jeśli chodzi o jamę ustną, ale po prostu w ogóle o nasze życie.
Dziękuję pięknie i pozdrawiamy serdecznie z nad pięknego, mroźnego jeziora,
Tak, ja chciałem też pozdrowić, tam są przypadkowi przechodnie chyba też widzę gdzieś, którzy pozdrawiamy Państwa, pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.
którzy już nie mają nadwrażliwości.
Już nie mają nadwrażliwości, bo właśnie nie robią tych wszystkich rzeczy, o których mówiliśmy i dbają o swoje jamy ustnej. Także serdecznie Państwa pozdrawiamy, życzymy miłej niedzieli. No, korzystajcie z dobrej pogody. I co jeszcze powinienem powiedzieć?
No i dbajcie o swoje zęby
Tak, i w ogóle o zdrowie, o dobrostan.
i o swoich stomatologów.
Także pozdrawiamy, a dzisiaj był odcinek 151, więc naprawdę, no, to jest coś. Serdecznie pozdrawiamy, wszystkiego dobrego.